Kochani, Chrystus nas kocha. Chrystus nas miłuje wielką miłością. On za nas złożył swoje życie, za ciebie i za mnie. I to, co ty, drogi przyjacielu, kiedyś sobie już uświadomisz, że jesteś grzesznikiem, to ja ciebie zachęcam, abyś zawołał do Chrystusa, abyś poprosił Go: Boże, przebacz mi, zbaw mnie od moich grzechów i daj mi nowe życie. Daj mi nowe serce, daj mi nowe myśli, Twoje myśli. Daj mi Twoje serce, daj mi Twoje życie. Drodzy, to jest wszystko dla każdego, kto z wolnego serca zawoła i poprosi, aby Jezus Chrystus zbawił go, aby dał mu nowe życie i nowe serce. Drodzy, dzisiaj jest ten dzień, dzień zbawienia, kiedy możesz doświadczyć Bożej łaski i miłosierdzia. I ja Ciebie dzisiaj zachęcam, abyś dzisiaj zawołał, abyś nie czekał na jutro, nie czekał na to, co będzie za miesiąc, ale dzisiaj, kiedy w Twoim życiu jest źle, zawołał do Boga, aby Ciebie zbawił, abyś mógł mieć nowe życie od Niego. Amen.